No nic na to nie poradzę, że wpadłam w sidła Nela Duranda, całkowicie złowił moje serce, czyli czas na porządną sensację, na Daleki Wschód i na tajemnicze intrygi. Zapraszam! Hej, hej, moi drodzy, w ten piękny majowy dzień wita Was Olga z Wielkiego Buka. Feralna umowa Wiesława Rybskiego, którą recenzuję dzisiaj dla Was we współpracy z wydawnictwem Poligraf, to już jest moje trzecie spotkanie z tym autorem i trzecie spotkanie z jego bohaterem Nelem Durandem po relacji rodzinnej i na północ od Okinawy. Ja wciąż nie mam dość. To jest tak świetnie napisana sensacja, pełna ciekawostek technologicznych, pełna intryg, no i samego Nela Duranda, do którego ja mam po prostu słabość, no nie mogę bardziej polecać. I tym razem sytuacja wymknęła się w okolicach południowo-koreańskiej wyspy Jeju. W niewyjaśnionych okolicznościach zatonął tam statek, który przewoził reaktor chemiczny. Reaktor chemiczny wyprodukowany przez firmę Nela Duranda. Ten zostaje wezwany na miejsce w charakterze świadka, by u boku pięknej inspektor sprawdzić, co też takiego wydarzyło się na statku, że zatonął. Tropy zaprowadzą go do Japonii i do kolejnej tajemniczej kobiety, która skrywa nie jeden sekret. Oj, świat Nela Duranda nie jest dostępny dla zwykłych śmiertelników, co to to nie. On nawet nie jest dostępny dla wielu osób z wyższych sfer. To jest taki świat trochę jak z Jamesa Bonda. Wszyscy są tutaj bajecznie bogaci, wszyscy stoją na czele jakichś przedsiębiorstw i spółek, a biznes załatwia się tutaj w rozpasanych kasynach, w najlepszych na świecie restauracjach albo w tajemniczych spa ukrytych gdzieś pośród japońskich lasów. A sam Nel Durand ze względu na swoje pochodzenie świetnie łączy zarówno kulturę zachodu, jak i wschodu, stanowi taki pomost pomiędzy dwoma tymi światami właśnie i on tak zwinnie manewruje i z tym swoim urokiem urzeka właśnie kolejne kobiety, no i rozwiązuje kolejne zagadki. To, co uwielbiam u Wiesława Rybskiego w jego prozie, a co pewnie Was zaskoczy ze względu na samą tematykę tych książek, to są kobiety. Słuchajcie, jego bohaterki są silne, są piękne, są niezależne. Po prostu to są takie babeczki, którymi każdy chciałby być, dlatego że one trzymają wszystkie karty w garści. Uwielbiam również u Wiesława Rybskiego Daleki Wschód i nie wiem, czy pamiętacie z poprzednich recenzji, tych poprzednich powieści, to sam autor niejednokrotnie przebywał właśnie na Dalekim Wschodzie. On zna te miejscówki i zna środowisko, w jakim przebywa jego bohater i to po prostu widać. Tutaj czuć tę wiarygodność. Dzięki temu właśnie całość nabiera prawdopodobieństwa, bo można by się spodziewać, że ta seria będzie jakaś taka przerysowana, w stylu, no nie wiem, kina lat 80., a ona, słuchajcie, nie jest do końca taka przerysowana, wcale nie. Feralną umowę, tak jak poprzednie tomy, czyli relację rodzinną i na północ od Okinawy, czyta się jednym tchem i ja w ogóle, słuchajcie, nie czuję zmęczenia tym materiałem, mogłabym czytać więcej. Co więcej, słuchajcie, można w ogóle zacząć tę serię od końca, czyli na przykład właśnie od Feralnej umowy, dlatego że Nel wprowadza czytelnika w swój świat, ale robi to w taki sposób, że nie zdradza zbyt wiele i nie zdradza tego, co wydarzyło się w poprzednich tomach.
Więc spokojnie można tak zacząć. To będzie idealna pozycja dla wielbicieli porządnych powieści sensacyjnych, Dalekiego Wschodu i świetnych intryg. Po prostu czytajcie Wiesława Rybskiego. Ja mówię to i powtarzam. A teraz na dokładkę dorzucę Wam jeszcze trzy inne męsko-męskie powieści, ale męsko-męskie w takim sensie, że napisane przez mężczyzn i o mężczyznach z męskimi bohaterami. Szczęśliwa Ziemia Łukasza Orbitowskiego, jego moja ulubiona powieść. Jest to opowieść o męskiej przyjaźni, o obietnicach i o marzeniach, które nigdy nie powinny były zostać spełnione. Zagadkowa, tajemnicza, pełna grozy. Ekspozycja Remigiusza Mroza, czyli pierwszy tom serii z komisarzem Wiktorem Forstem, który zaczyna się od trupa na Giewoncie, a potem zmierza w zaskakującym kierunku. I wreszcie Józef Jakuba Małeckiego, jest to moja najulubieńsza powieść Kuby, chociaż wcale nie jego najlepsza. To jest brawurowe, bardzo męskie połączenie powieści grozy, powieści dresiarskiej, literatury wysokiej, a to wszystko z domieszką i szczyptą Josepha Conrada. O wszystkich trzech tytułach opowiadałam tutaj na kanale, opowiadałam również na blogu, zapraszam Was serdecznie, bo to są naprawdę świetne i godne uwagi tytuły. A teraz, kochani, razem z wydawnictwem Poligraf zapraszamy Was na konkurs i mam dla Was jeden egzemplarz Feralnej Umowy do wygrania. A pytanie konkursowe brzmi: gdybyście mieli niezliczone środki, niezliczone możliwości, tak jak Nel Durand, to w jakim miejscu na Ziemi chcielibyście przeżyć przygodę swojego życia i dlaczego? Swoje odpowiedzi wpisujcie w komentarzach pod filmem. Konkurs trwa do końca czerwca, a ja na dniach wybiorę jednego zwycięzcę. Po więcej Wiesława Rybskiego i Feralnej Umowy i Nela Duranda zaglądajcie również na bloga, szukajcie również Wiesława Rybskiego tutaj na kanale. Na północ od Okinawy i Relacja rodzinna to są poprzednie tomy tej serii, fantastycznej serii sensacyjnej, nie tylko dla facetów, słuchajcie. No ja się bawię przed nią, po prostu przed nią, no uwielbiam. Czytajcie Wiesława Rybskiego, raz jeszcze zaznaczam, a my widzimy się już niebawem. Do zobaczenia, pa pa! A jeśli jeszcze tutaj jesteście, to zapraszam Was na mój poradnik, jak czytać więcej książek. No właśnie, jak czytać, jak znaleźć czas, jak znaleźć miejsce i moment. Tutaj znajdziecie moje tipy i porady. A jeśli jesteście nowi, to witam Was serdecznie, rozejrzyjcie się, mam nadzieję, że Wam się na Wielkim Buku spodoba. Macie mnóstwo tytułów do wyboru, macie mnóstwo filmów do wyboru, a wtedy zapraszam Was do subskrypcji. Do zobaczenia!